W środku placu przy każda parcela. I dosłownie dziesięć sekund jesteśmy pod stacją z wagonikami. Wagoniki mamy dwa rodzaje. Zobaczcie, mamy takie odkryte, jak tutaj Państwo jadą. Ale mamy też zamknięte, zobaczcie, takie w razie niepogody, w razie deszczu też spokojnie można się takim wagonikiem przejechać. Idziemy, zobaczymy. Pewnie pojedziemy teraz zakrytym, a wrócimy otwartym. A my już, my już w gondoli.
Nie, ta stara kolejka.
Drzwi się zamknęły, lecimy. Nie wiem, ile to, ile to trwa, nie pytaliśmy.
piętnaście minut. Ale zobaczcie, jaki fajny tutaj jest park. My do niego zajrzymy, jak będziemy wracać, bo wracamy piechotą.
No,
Aha. Ale spływ fajny, zobaczcie. No tutaj latem rzeczywiście może być fajnie, fajnie tu przyjechać. To, co my jechaliśmy teraz, to są nowe, ale kiedyś, zobaczcie, kiedyś były tylko takie wagoniki. Wagoniki, krzesełka właściwie, nie wagoniki. Zostawione na pamiątkę.
Planetarium, tak.
No niestety na stadion nam się nie uda wejść. Tak jak wspominaliśmy dzisiaj, ten rajd śląski jest i nie ma możliwości wejścia na stadion.
Z racji tego, że nam się nie uda przejść przez stadion, my już pomaleńku wracamy, tym razem na... idziemy sobie przez park. To, co widzieliśmy z góry, to teraz zobaczymy z dołu.
To teraz dół.
Byliśmy się dowiedzieć, jak wygląda wejście na e, ten stadion, pomimo wszystko, i się okazuje, że można wejść. Mało tego, to można wejść sobie zobaczyć e, ten rajd, który dzisiaj się odbywa. Idziemy właśnie, spróbujemy tam wejść, to brama numer dwa nam pokierowali.
Nam się trafiło jak zawsze rajd, kurczę, śląski. Byliśmy zobaczyć tam. Okazało się, że można tam wejść. Słuchajcie, popatrzyliśmy. Zaraz w przebitkach zobaczycie. No jest frajda. My lubimy takie rzeczy. Jak coś się dzieje, jak jest trochę takiej muzyki, takiego ludzi, gdzie coś rzeczywiście słychać te motory. No robi to wrażenie. Kto może tu przyjechać jeszcze zdążyć, to zawsze na takie coś zapraszamy. My już wracamy tutaj z tej strony kempingu. Wyszliśmy już z rajdu ze stadionu. Idziemy przejść teraz tą samą drogę, co jechaliśmy gondolą, tyle że przejdziemy sobie już przez te wszystkie ogrody po kolei. Tutaj zwłaszcza latem pewnie jest, no, pewnie dużo, dużo ludzi, ale tak czy tak to warto tutaj nawet przyjechać o tej porze. A wiecie, co to jest? No my tak przez chwilę się zastanawialiśmy, co to jest, a to się okazuje, e, że to jest e, kamerka. My już dochodzimy do planetarium. Zaraz się okaże, czy będzie można wejść do środka, czy nie. Z tego co wiemy, to tam chyba trzeba się na godzinę umówić, o, aby tam wejść i zobaczyć to wszystko w środku, ale z zewnątrz wygląda to tak.
Hmm. Zobaczcie, macie na, na każdym korytarzu są takie fotele, tapczany, leżaki, nie wiem jak to nazwać. Można sobie poleżeć, pomedytować przy takich obrazach. Fajnie, fajnie, nie powiem. Chyba zaraz sobie usiądziemy, trochę pomedytujemy.